Kura, to jest ogólnie pierwszy urbex na moim kanale.
Siema.
To jest tu Oskar. Odwiedzamy stare mieca. I będzie spoko, nie? Ale strasznie, kurde, duże to jest. Nie?
Nagraj tamten nasz pokój.
To jest pokój. Nie wiem. Mo może, może kiedyś tutaj zamieszkamy.
Wejdziemy?
O, macie tutaj takie coś. Takie grafiki macie. Nie, spoko, nie?
Tamten jest fajny.
No tutaj nagrałem już. Dobra. Zajebiste to, to wygląda. Tu możemy, może będę teledysk nagrywać. O kurde, mam taką koszulkę. Możecie napisać w komentarzu, czy macie taką koszulkę, takim znaczkiem. I
Tam już byliśmy.
ogólnie y, polecam zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek.
I dzwoneczek. Dobra, dalej idziemy. Na górę.
Nie, no, no nie idziemy na górę. Nie, nie będziemy odwiedzać całego.
Czemu? Dlaczego?
W drugim odcinku odwiedzimy całość.
Ale na drugim odcinku będziemy stać. Co jest?
Na drugim odcinku pokażemy, co się znajduje jeszcze na górze. Trzymajcie się i zostawcie suba i dzwoneczek, i łapkę w górę i komentarz. Trzymajcie się. Elo!